Istnieją głębokie, czasem niewidoczne przyczyny, które utrudniają mężczyźnie zbudowanie prawdziwego związku. Dziś przyjrzymy się tym cieniom, które nieświadomie utrudniają znalezienie prawdziwej miłości. Niektórzy mężczyźni posiadają godne podziwu cechy: inteligencję, poświęcenie, a nawet atrakcyjność fizyczną. Mimo to samotność wciąż trwa. Przyczyna? Bardziej złożone korzenie, które często pozostają niezauważone. Numer 1. Nadmierna idealizacja kobiet. Wyobrażają sobie idealnego partnera. Nierealistyczny schemat, w który nikt nie może się wpasować. Prawdziwa miłość nie przychodzi w idealnych opakowaniach, ale w niedoskonałych, ale prawdziwych związkach. Czy zgadzasz się z tym? Numer 2. Strach przed samotnością. Szukają partnerów, by wypełnić pustkę, a nie dzielić się spełnieniem. Potrzeba, moi drodzy, jest odczuwana i odpycha nas. Numer 3. Emocjonalne więzi z przeszłością. Porównywanie, wspominanie, sabotowanie. Dopóki nie uleczysz tych ran, będziesz nosić ze sobą duchy w każdej nowej próbie miłości. Numer 4. Brak przywództwa i celu. Bezpieczeństwo przyciąga. Jeśli nie nadasz kierunku, magnetyzm słabnie, nawet jeśli na początku była chemia. Numer 5. Ślepota sygnałowa. To nie brak zainteresowania innymi, ale nieumiejętność dostrzegania okazji. Intuicję społeczną trzeba ćwiczyć. Otwórz oczy. Numer 6. Strach ukryty pod maską obojętności. Udawanie braku zainteresowania, by uniknąć odrzucenia, tylko buduje mury. Autentyczność to most do prawdziwych relacji. Numer 7. Przecenianie dóbr materialnych. Osiągnięcia i dobra materialne są ulotne, jeśli nie wzbudzasz emocji. Bez więzi reszta to tylko pozory. Numer 8. Niezagojone rany rodzinne. Schematy porzucenia, kontroli i nieufności powtarzają się tak długo, aż zdecydujesz się przerwać cykl. Numer 9. Toksyczne środowisko. Normalizowanie samotności i cynizmu jest zaraźliwe. Wybieraj firmy, które inspirują do rozwoju, a nie do samozadowolenia. Numer 10. Zniszczona samoocena. Jeśli nie postrzegasz siebie jako wartościowego, twoja mowa ciała będzie krzyczeć o niepewności. Miłość do siebie to pierwszy magnes. Drodzy członkowie społeczności, jeśli ta analiza do was przemówiła, dajcie znać. Dajcie znać w komentarzach, co o niej myślicie. Który powód najbardziej do was przemówił?
Jeśli wam się spodobała, nie zapomnijcie jej polubić i udostępnić każdemu, kto jej potrzebuje. Pomóżcie mi dotrzeć do większej liczby bratnich dusz. A jeśli jeszcze nie jesteś częścią tego zespołu, zasubskrybuj. Znajdziesz tu cenne wskazówki, które odmienią twoje życie miłosne. Buziaki i do zobaczenia następnym razem.